Hodowla krów w Farming Simulator 22 to już nie takie hop siup, jak to było w poprzednich częściach, bo problemy zaczynają się już przy zakupie obory, potem jeszcze musimy wybrać rasę i wiek krów. Dziś specjalnie dla Was sprawdzę, przy jakiej opcji zbankrutujemy, a na jakiej się szybko wzbogacimy. Pamiętajcie o subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków serii Jak się szybko dorobić Farming Simulator 22. Zacznijmy od wyboru rasy, a później wrócimy do wyboru obory, bo tak będzie mi prościej. Mamy do wyboru 4 rasy i z racji tego, iż jest to wzorowane na Season Modzie do Farming Simulator 19, a tam każda rasa miała swój dokładny opis, a tutaj możemy wyróżnić tylko dwa opisy, to możemy śmiało stwierdzić, że krowy różnej rasy z tym samym opisem różnią się od siebie tylko wyglądem. Więc pozostaje nam wybór pomiędzy krowami mięsnymi oraz mlecznymi. Sprawdźmy na początek mleczne. I tutaj pojawia się kolejna zagwozdka. Jaki wiek? Otóż mamy do wyboru 0, 12 i 18 miesięcy. Otóż po 12 miesiącach krowy w farmingu zaczynają dawać mleko, a po 18 zaczynają się mnożyć, co trwa 10 miesięcy. Sprawdźmy, jak sytuacja będzie wyglądać, jak wybierzemy te świeżo narodzone, czyli mające 0 miesięcy. Postawiłem dużą oborę z robotem paszowym, kupiłem 10 krów i zapewniłem im 100% wydajności. Po czym odczekałem 27 miesięcy. Dlaczego akurat 27 miesięcy? Jest to czas, w którym się rozmnożą, więc możemy obliczyć całkowity zysk, który prezentuje się następująco. 47 739 litrów gnojówki, którą możemy sprzedać maksymalnie za 3483 euro. Może więcej, ale tak mi wyszło, jak badałem ceny wszystkiego i na tym też się będę wzorował w tej oraz innych seriach. Następnie mamy 37 136 litrów obornika wartego maksymalnie 2562 euro. 22 562 litry mleka wartego maksymalnie 35 625 euro. Krowy się pomnożyły i jakbyśmy sprzedali te nowonarodzone, otrzymalibyśmy 780 euro. Oraz kupiliśmy 10 krów po 200 euro, a teraz są warte 1500 od sztuki, więc jest to 13 tysięcy euro zysku. Więc łączny zarobek to 55 451 euro. Wydatki widzicie teraz na ekranie i łącznie to 18 594 euro. Oczywiście jest to sam ich pokarm, warto to zaznaczyć, bo wydatków uzbiera się zdecydowanie więcej. A biorąc pod uwagę tylko takie koszty, mamy 36 857 euro zysku. Następnie wgrałem backup save'a i kupiłem 10 krów mięsnych, dokładnie to limuzin, jeśli tak się to czyta. Również nowonarodzonych. Po 27 miesiącach osiągnęły cenę 3125 euro, a kupiłem je po 300, więc zarobek to 28 250 euro. Nowonarodzone są warte po 230 euro od sztuki, więc zarobek to 2300 euro. Zjadły trochę więcej, ale weźmy błąd pomiarowy, więc liczymy tyle samo. Obornika i gnojowicy wyprodukowały tyle samo, a łączny zysk to 16 800 euro, więc są to śmieszne pieniądze i nie ma nawet sensu się nad nimi dalej zastanawiać. Sprawdziłem jeszcze, jak będzie wyglądać sytuacja przy krowach mlecznych, jeśli kupimy roczne, które od razu będą produkować nam mleko. Ile 10 takich krówek zarobi dla nas w rok? Wydatki to 12 906 euro, zarobki 31 384 euro, więc zysk w rok to 18 678 euro. A więc pora odpowiedzieć na pytanie zadane w tytule, czyli jak najszybciej się dorobić na krowach. Otóż na najtańsze maszyny do zapewnienia 100% wydajności krowom oraz najtańszy silos i oborę łącznie musimy wydać 530 100 euro. Więc prostą matematyką możemy obliczyć, że zwróciłoby się nam to w 6,3 roku, lecz jeśli zamiast najmniejszej obory kupilibyśmy największą, bez robota, to zwróciłoby się nam to w rok mniej. Oczywiście warto zaznaczyć, że nie liczyłem kosztów takich jak paliwo, naprawy maszyn, pola, a jeśli byśmy robili to wszystko samemu, <laughs> zajęłoby to wieki, tak więc powodzenia. Napiszcie w komentarzu swoje przemyślenia na temat tego odcinka. Jeśli się on wam spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Tak więc ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!